Radio Kaszëbë.
W Gdańsku słychać nas na 92,3 oraz 106,1 FM. Słuchaj nas również online na radiokaszebe.pl.
5,5 minuty po godzinie 8 to oznacza jedno. W studiu Radia Kaszëbë gość. A dzisiaj troszeczkę porozmawiamy sobie o piłkarkach. Tomasz Bocheński, prezes AP Orlen Gdańsk w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kłaniam się nisko. AP Orlen Gdańsk broni miejsca na pudle w Orlen Ekstralidze Kobiet. Przypominamy i przypomnijmy, że na dzień dzisiejszy zajmujecie drugie miejsce, ale tam w tabeli jest gęsto.
No tak, rzeczywiście to drugie miejsce dzielimy wspólnie z jeszcze trzema zespołami. No ale myślę, że biorąc pod uwagę to, że bezpośrednie pojedynki gdzieś tam raczej na naszą korzyść, więc można powiedzieć, że to drugie miejsce raczej dla nas.
Gęsto w tabeli, tak jak mówimy, zatem każdy punkt jest na wagę złota. No właśnie, na wagę złota. W sobotę mecz, jutro ze Śląskiem Wrocław, emocje gwarantowane.
No na pewno to jest taki mecz, który zawsze budzi dużo emocji, duża marka Śląsk Wrocław, gdzieś tutaj u nas oczywiście na Pomorzu zawsze mile witana. No tutaj w wydaniu kobiecym myślę, że równie będzie ciekawie jak w przypadku innych pojedynków gdańsko-wrocławskich.
Mhm. AP Orlen Gdańsk, drugie miejsce, tak jak powiedziałem, 4 zwycięstwa, 2 remisy, 1 porażka. Idziecie dobrze.
No zdecydowanie lepiej niż w zeszłym sezonie. Myślę, że te ruchy kadrowe, które zrobiliśmy przed sezonem, a także zmiany organizacyjne, bo gramy przecież na dwóch pięknych stadionach w Gdańsku, na Polsat Plus Arenie i na stadionie GOS przy ulicy Traugutta, no spowodowały, że dziewczyny naprawdę prezentują się bardzo dobrze i wyniki świadczą właśnie o tym i miejsce w tabeli również.
Jest taki komfort psychiczny, że wiecie, gdzie będziecie grać albo na Traugutta, albo na Letnicy, bo w zeszłym sezonie, to jeżeli dobrze kojarzę, jeżeli dobrze przypominam sobie, to graliście na 5 czy 6 stadionach chyba.
No, raczej pięciu, a rzeczywiście no był to kłopot i tutaj duże ukłony w kierunku władz miasta Gdańska za to, że stworzyły nam takie warunki do tego, żeby grać na tych dwóch pięknych obiektach. No to naprawdę jest duża, duża rzecz. Jeśli chodzi o piłkę kobiecą, myślę, że no na skalę kraju ewenement, no gramy na najpiękniejszym stadionie w Polsce, więc między innymi, więc jest to powód do dumy.
Pewnie domyślam się, jaka będzie odpowiedź pana prezesa. Lepiej się gra na Traugutta czy na Letnicy?
Jak spojrzeć na wyniki, to by można było powiedzieć, że na Traugutta, ale no, stadion na Letnicy to jednak jest Mercedes wśród stadionów, więc umówmy się, że granie tam, czy organizacja meczu samego, to sama przyjemność i to, jak później się prezentuje to na zdjęciach, na filmach, tak, na nagraniach jest to naprawdę duża sprawa, więc no, zdecydowanie Tutaj no, Letnica, wiadomo, to jest najpiękniejszy stadion w Polsce.
Ja rozumiem, dlaczego do tego pytania zmierzałem i zadałem. Trochę się gra słabo przy pustych trybunach, no bo Letnica stadion ile tam? 50 tysięcy?
40 parę.
40 parę. Traugutta wiemy, że sporo też wejdzie, no ale to wtedy inaczej to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o doping.
No zdecydowanie jesteśmy, jeśli chodzi w ogóle o piłkę kobiecą, jesteśmy na etapie no, budowania publiki, tak, i promowania tego, że piłka kobieca to też jest sport, na który warto chodzić. Stąd też nasze właśnie między innymi działania popularyzujące jakby samą piłkę nożną kobiet. No a oczywiście też nasze działania jako klubu promujące nasze piłkarki, czy to w mediach społecznościowych, czy w jakikolwiek inny sposób robimy naprawdę wiele akcji takich, które spowodują, że na pewno tych kibiców będzie więcej.
Na początku sezonu celowaliście w pierwszą szóstkę. Póki co to się wszystko, że tak powiem, dzieje.
Tak, plan jest realizowany i myślę, że no to wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to się mówi, ale myślę, że czas najwyższy na to, żebyśmy powalczyli naprawdę o jakieś trofeum, bo klub jest sukcesywnie budowany w prawidłowy sposób, rozwijany jakby no, w ciągu kilku lat, tak, osiąga coraz lepsze jakby wyniki, coraz lepiej grają dziewczyny, więc myślę, że no, czas sobie też powiedzieć na to, że warto pokusić się o coś więcej niż tylko o miejsce w pierwszej szóstce.
Panie prezesie, tak spoglądam na tabelę. Pierwsze miejsce GKS, drugie wy, trzecie Pogoń Szczecin, czwarte SMS Łódź. I tak naprawdę najwięcej strzelonych bramek ma w tej chwili czwarte miejsce UKS SMS Łódź 18, Pogoń Szczecin 15, GKS liderujący 16, a wy tylko 11. Ale coś to daje. Niby najmniej z tej czwórki 11, ale najmniej straconych bramek.
No więc właśnie, pamiętajmy o tym, że na koniec meczu zawsze się liczy to, kto więcej strzelił, tak?
4.
Więc u nas rzeczywiście ten dorobek strzelecki rozkłada się pomiędzy kilka zawodniczek, ale to dobrze, dlatego że pamiętajmy o tym, że jeżeli zespół bazuje tylko na jednej snajperce, no to w momencie, kiedy ona wypada, tak, pojawia się problem. U nas wiele dziewczyn jest odpowiedzialnych za to, żeby strzelać bramki i ważne, że jest dużo zwycięstw i to najbardziej cieszy.
Te zwycięstwo będzie też jutro ze Śląskiem Wrocław. Śląsk 9. miejsce. Jakoś nie idzie Śląskowi w tym sezonie.
Rzeczywiście myślę, że nie mogą być zadowoleni ze swojej postawy, natomiast pamiętajmy, że w ostatniej kolejce Śląsk wygrał 4-0 z zespołem, który wygrał z nami z kolei jedyny mecz w tym sezonie, czyli z AZS UJ Kraków. Więc myślę, że no, spotkanie będzie na pewno zacięte, ale no, jestem przekonany o tym, że nasze dziewczyny ten mecz wygrają i spokojnie dodamy sobie 3 punkty po tej kolejce.
Co zrobić, żeby na futbol kobiecy przychodziło więcej kibiców?
Na pewno trzeba dużo pracy włożyć w promocję samej dyscypliny, w popularyzację wśród młodych dziewcząt, tego, że w piłkę nożną kobiety też grają. No jest duża, duża praca przed nami, to myślę, że tutaj nie tylko w skali Trójmiasta, nie tylko w skali Polski, ale w ogóle w skali Europy czy świata. No, co prawda w innych państwach już się dużo dzieje, przychodzi bardzo dużo kibiców na stadionie, natomiast tamta praca została wykonana dużo wcześniej. No u nas, jak to w Polsce, zawsze troszeczkę później pewne rzeczy przychodzą, pewne mody, które się pojawiają również, no, do nas docierają później, więc czekajmy spokojnie, pracujmy tak jak żeśmy sobie założyli, a na pewno ta publika dotrze na stadiony.
W którym miejscu my jesteśmy jako Polska, jako kraj w porównaniu do innych europejskich państw, jeżeli chodzi o kobiecą piłkę nożną?
Ja myślę, że no, gdzieś staramy się dobijać do jakiejś tam szeroko pojętej czołówki, tak? No, Polska nie awansowała jeszcze ani razu na dużą imprezę, na Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata, no to o czymś świadczy. W tej chwili gramy Ligę Narodów, jesteśmy w grupie B, idzie nam w miarę dobrze, jesteśmy po dwóch zwycięstwach. Myślę, że mamy dużo zawodniczek bardzo dobrych, które grają w dobrych klubach i to się musi przełożyć gdzieś na wynik. Myślę, że też wyniki kadr młodzieżowych w ostatnich mistrzostwach Europy nasze zawodniczki U17 osiągnęły bardzo dobry wynik, więc myślę, że to zaprocentuje w przyszłości niedalekiej i będziemy mogli bić się już z najlepszymi.
No właśnie, a propos przyszłości. Jaka przyszłość klaruje się przed AP Orlen Gdańsk? No teraz liga, jesteśmy w połowie rundy jesiennej.
No niemalże, bo zostały nam 4 spotkania do końca. No, klub się cały czas rozwija, no, jakby stawiamy nie tylko na rozwój pierwszego zespołu, ale też na rozwój akademii. Mamy dużo trenujących młodych dziewczyn. Takim celem poza tym sportowym, tak, poza Ekstraligą, no jest przede wszystkim właśnie popularyzacja piłki kobiet i poszerzanie, docieranie do jak największej liczby ludzi z naszym przekazem. Ostatnio muszę się pochwalić na naszym koncie TikToka jeden z naszych filmów, temat zupełnie pozasportowy, challenge, 2,3 miliona odsłon, więc naprawdę spora, spora oglądalność i chcemy iść w tym kierunku, chcemy właśnie stawiać na media społecznościowe, no bo wiadomo, no tak się dociera w tej chwili do młodych ludzi.
Miejmy nadzieję, że po naszej rozmowie wasza popularność AP Orlen Gdańsk no, zdecydowanie pójdzie w górę, te słupki pójdą w górę.
Oczywiście.
Młodzi chłopcy garną się do grania w piłkę nożną, jak najbardziej, bo powiedzmy jest to sport narodowy. A jak to wygląda wśród dziewczyn, wśród nastolatek? One chętnie przychodzą. Rodzice, wiadomo, to nie jest nic na siłę, jak najbardziej, bo wtedy dziecko można zniechęcić. Ale czy wy widzicie w ciągu kilku ostatnich lat że ta tendencja piłki nożnej u dziewcząt, ona wzrasta? Dziewczyny chcą grać w piłę?
Tak, tendencja wzrasta, natomiast to nie jest cały czas poziom, który by nas zadowalał. Rzeczywiście, mając doświadczenie w piłce chłopięcej, tam każdy chłopak praktycznie naturalnie trafia w jakimś swoim momencie do piłki nożnej. Później zostaje w niej lub idzie do innych dyscyplin sportu. Tak to tak naprawdę przebiega. W piłce kobiecej jest trochę inaczej. Do dziewcząt trzeba dotrzeć z informacją na początku, że w ogóle piłka, że dziewczynki mogą uprawiać piłkę nożną, tak? I wciągnąć się przyciągnąć się w jakiś sposób na trening. No, jakby tych metod może być wiele, natomiast no, jak już one trafią do piłki, umówmy się, no, piłka nożna to jest taką dyscypliną sportu, że naprawdę no, nie trudno jej nie lubić, tak? To jest gra zespołowa, w której jest tak naprawdę dużo, dużo zabawy, dużo elementów różnych innych dyscyplin, więc tak na serio najważniejsze jest to, żeby dziewczynki wiedziały o tym, że są kluby sportowe, kluby piłkarskie, gdzie uprawia się piłkę nożną.
Czy w AP Orlen Gdańsk są już dziewczyny, piłkarki na miarę Ewy Pajor?
Oj, myślę, że tutaj no, Ewa Pajor stawia nam wysoko poprzeczkę, ale naprawdę mamy kilka utalentowanych dziewczyn, które, no, kadrowiczek Polski, tak, które myślę, że spokojnie mają szansę na taką karierę jak Ewa. Tu kwestia oczywiście też, w którym momencie się jakby, gdzie będzie, tak? Ewa w pewnej chwili postanowiła no jakby zmienić otoczenie, tak? Wyjechać z Polski, wyjechała za granicę, zaczęła się jeszcze bardziej rozwijać.
To dobrze czy źle?
Trudno, znaczy tak, zawsze granie z lepszymi jest lepsze, tak? Natomiast my powinniśmy zmierzać do tego, żeby w Polsce były warunki do tego, żeby dziewczyny nie musiały wyjeżdżać, żeby grały. Oczywiście długa droga, bo to są kwestie organizacyjne, finansowe i tak dalej, ale no, musimy sobie stawiać tak poprzeczkę wyżej, tak, żeby te warunki dla dziewcząt stwarzać. No nie jest idealną sytuacją, kiedy 97% kadrowiczek gra poza granicami kraju.
To się później jakoś w reprezentacji nie zaciśnia.
Znaczy, pewnie z tego może być i wynik, tak? Natomiast no, dla piłki, jakby dla rozwoju piłki nożnej w Polsce, no, ciężko tworzyć dobrą ligę bez gwiazd, prawda? No, jeżeli wszystkie gwiazdy grają za granicą, to na pewno gdzieś ten poziom spada i w tym większa nasza rola jako klubów, żeby lepiej szkolić, tak? I żeby dostarczać te dziewczyny coraz lepsze do zespołu. Więc no, tutaj jakby system takich naczyń powiązanych, których wiele zależności, które muszą zagrać, żeby to wszystko no, jakby miało ręce i nogi.
A jak to w Akademii wygląda u was? Jest etap naborów, czy Codziennie można przyjść sobie, powiedzieć, chciałbym spróbować z córką.
Jak najbardziej. Nabory są u nas otwarte. My prowadzimy szkolenie we wszystkich kategoriach wiekowych, od skrzata do zespołu U18. Oczywiście zespół U18, U16 to już są zespoły, do których trafiają dziewczyny, które no jakby gdzieś grały, tak, tam już normalnie obowiązują transfery, tak?
Liznęły tej piłki.
Dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o te młodsze kategorie wiekowe, Skrzat, Orlik, Młodzik, Żak, jak najbardziej zapraszamy. Można w każdej chwili dołączyć, można znaleźć nas w internecie, tak, kontakt do nas, AP Orlen Gdańsk, strona internetowa i na pewno kontaktując się z nami pokierujemy, jak dołączyć do poszczególnych grup wiekowych.
W których miejscach trenujecie w Gdańsku?
Głównie Nowy Port i Brzeźno to są takie dwa nasze miejsca, gdzie trenują najmłodsze roczniki. Oprócz tego starsze zespoły również korzystają z boiska przy ulicy Traugutta. Także no generalnie funkcjonujemy mniej więcej tutaj Wrzeszcz, Nowy Port, Letnica i Brzeźno.
Warto przyprowadzić dziecko, póki ono jeszcze nie ma swojej ulubionej dyscypliny sportowej. Dziecko w tym wypadku dziewczyny, młode dziewczyny, i pokazać im, żeby troszeczkę tego sportu, powtórzę się, liznęły, tutaj w tym wypadku piłki nożnej?
Na pewno
Co daje taka piłka nożna kobietom?
znaczy, przede wszystkim no, piłka nożna, tak jak mówiłem wcześniej, to jest sport drużynowy, więc oprócz tego, że gramy i uprawiamy sport, mamy też grupę koleżanek, tak, które ze sobą funkcjonują na co dzień, zawiązują się między nimi przyjaźnie, tak? To są nie tylko jakby kwestie, które się odbywają na treningach, to są, widzę jak one funkcjonują, to są tak naprawdę zespoły, które też tym życiem drużynowym żyją poza treningiem, więc to jest fajna przygoda, to są wyjazdy, to są obozy, to są turnieje, więc naprawdę dużo emocji, dużo fajnego, fajnego grania. Oprócz tego, z racji tego, że mamy zespół w Ekstralidze, no dziewczyny mogą uczestniczyć chociażby w takich akcjach, jak nie wiem, wyprowadzanie zawodniczek na mecz Ekstraligi, który jest transmitowany w telewizji, tak? Mogą siebie zobaczyć później w telewizji. Mogą gdzieś zobaczyć swoje zdjęcia w prasie, w internecie, na różnych portalach. Więc myślę, że to jest naprawdę tyle, piłka nożna i piłka kobiet niesie za sobą tyle atrakcyjnych, fajnych rzeczy, że warto ją uprawiać.
Panie prezesie, pan jako prezes, jest trener, jest kilku jeszcze innych mężczyzn w AP Orlen, w sztabie zespołu. Jak to jest z kobietami pracować? Przecież tam jest tyle kobiet.
Ależ są kobiety. Są kobiety. Pamiętajmy, że chociażby tak w sztabie pierwszego zespołu jest trenerka bramkarek i kierowniczka, pani Magda, trenerka Magda Kołacz. W klubie ze mną...
No ale Tomasz Borkowski, trener.
No trener, zgadza się, trener Natomiast jakby spojrzeć na nasze grupy młodzieżowe, to z kolei tam rządzą trenerki, bo większość jest trenerek. W klubie ze mną współpracują i też jest członkiem zarządu, jest Miłka Litwinowicz, też kobieta, rzecznikiem prasowym jest kobieta, więc generalnie nie unikamy, a wręcz mało tego, promujemy. Uważamy, że kobiety powinny trafiać do piłki nożnej kobiet, dlatego że no to jest jakby naturalne środowisko dla nich i dlatego, żeby one też realizowały swoje pasje po zakończeniu na przykład kariery piłkarskiej, gdzie stają się trenerkami, sędziami, pracowniczkami klubu.
Czyli ta piłka nożna nie ginie u nich w życiu.
Nie, nie, absolutnie. Są takie dziewczyny, które jakby dalej po zakończeniu kariery grania w piłkę kontynuują. Znam kilka takich przypadków w różnych funkcjach, w różnych rolach, dalej funkcjonują w piłce nożnej.
Panie prezesie, to jeszcze na koniec powróćmy do wczorajszego meczu. Dało się to oglądać, czy nie?
No, ja powiem tak.
Wynik poszedł w świat, okej.
Tak, wynik jest pozytywny.
Wynik.
Myślę, że dokładnie.
Drugie miejsce w tabeli.
No tutaj nam się troszeczkę poszczęściło, bo przeciwnicy pomogli, prawda? Natomiast tak, no po tych nieszczęśliwych i słabych, umówmy się, meczach poprzednich, ja myślę, że no też trudno było się spodziewać tego, że tutaj pójdzie nam nie wiadomo jak łatwo. Druga rzecz, pogoda, sztuczna płyta, no jakby nowy trener, tak, dokładnie, debiutanci, więc myślę, że to wszystko musi drużyna mieć czas na to, żeby ze sobą zaczęła dobrze funkcjonować.
Nowy trener, debiutanci. Mhm.
Cieszmy się z tego wyniku, cieszmy się, że Czesi stracili punkty i że nasza sytuacja w tabeli znowu wygląda jakby dobrze, więc spokojnie, ja jestem o trenera Probierza spokojny, znam go, współpracowałem z nim, będąc dyrektorem Akademii w Lechii przez rok. Bardzo fajny trener z dużą wiedzą, z świetnym kontaktem z zawodnikami i myślę, że naprawdę no, będzie to wszystko na wysokim poziomie poukładane.
No dobrze, to już tak na koniec. Zapraszamy na jutro.
Tak jest. Mecz AP Orlen Gdańsk, Śląsk Wrocław jutro na Polsat Plus Arenie, godzina 13, wstęp wolny. Trybuny będą otwarte od strony wejścia VIP. Na te siedzenia VIP-owskie, miękkie, zapraszamy, będzie naprawdę dużo, dużo emocji, gwarantuję. Fajna zabawa, dlatego że parę jeszcze takich rzeczy, które około sportowych, około meczowych żeśmy wdrożyli, więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
No jak to brzmi? Na siedzenia VIP, gdzie na co dzień one nie są dostępne, umówmy się.
Dokładnie. No, czy dostępne są, ale niezbyt tanie.
No, o tak, o.
Więc tym razem można sobie przy okazji zwiedzić, zobaczyć stadion, tak, w miarę takich komfortowych warunkach.
<laughs>
Będzie też muzeum otwarte Lechii, które będzie można zwiedzić, więc zapraszamy, bo naprawdę jest co zobaczyć.
Mieliśmy kończyć, ale mamy pytanie od naszego słuchacza, od pana Mariana. Od razu piłka kobieca na szczeblu lokalnym zanika. Jaki jest powód zniechęcenia klubów? Czwarta liga, 3 zespoły pomorskie, 1 kociewski. Kto za to odpowiada?
To już jest pytanie tak naprawdę do...
Na górę.
Znaczy nie, ale właśnie ja bym się spytał na dół. Dlaczego kluby na dole nie stwarzają warunków do tego, żeby tworzyć drużyny kobiece w klubach męskich? Ja myślę, że to jest w ogóle kluczowa rzecz do tego, żeby piłka nożna kobiet rozwijała się prawidłowo, to znaczy, żeby nabór zawodniczek odbywał się z jak największej grupy dziewcząt, tak? Ale tego się nie da zrobić po pierwsze tylko w dużych miastach, po drugie nie da się tylko tego zrobić w ramach klubów stricte kobiecych. W to muszą się zaangażować również kluby męskie. Świetnym przykładem jest teraz Beniaminek Starogard, który dosłownie miesiąc temu otworzył grupę treningową dla dziewcząt. Muszę powiedzieć, że byłem w ciężkim szoku, dlatego że na pierwszym treningu pojawiło się 30 dziewczynek, co mówię szczerze, z doświadczenia mojego w Gdańsku rzecz niespotykana, dlatego że myśmy zaczynali tak naprawdę treningi, gdzie dziewczynki przychodziło jedna, dwie, trzy, tak? Tutaj od razu przyszła druga grupa. Widać po tym, że w Starogardzie na przykład było duże zapotrzebowanie na piłkę nożną kobiet, ale nikt się do tej pory tym nie zajął.
Czyli próbować.
Dlatego dokładnie, próbować, otwierać, promować, chodzić po szkołach, a na pewno takie grupy będą się pojawiać.
Tomasz Bocheński, prezes AP Orlen Gdańsk, był moim Państwa gościem. Dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę. 3 punkty jutro.
Dziękuję bardzo.
Radio Kaszëbë.